Mizerna cicha stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący w promieniach Jezus mały. Nad nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą z włosy złotymi, skrzydły białymi pod malowaną tęczą. I oto mnodzy ludzie ubodzy radzi oglądać Pana, pełni natchnienia, pełni zdziwienia, upadli na kolana. Wielkie zdziwienie, wielkie stworzenie, cały świat orzeźwiony.
Mądrość mądrości, światłość światłości, Bóg, człowiek tu wcielony.